Mariuszu, gratuluję znakomitego wykładu zatytułowanego Toga czy mundur, poświęconego modelowi prokuratury. Ale czy sądzisz, że to interesuje kogoś poza nami, specjalistami, prokuratorami? Czy to interesuje zwykłego szarego człowieka?
Myślę, że tak, dlatego że to jest temat ważny dla każdego obywatela. Czy w zetknięciu z instytucjami państwowymi będzie miał prawo i zagwarantowany udział w rzetelnym postępowaniu karnym, w rzetelnym procesie. Toga czy mundur to przejaw tego, czy prokurator ma być niezależny, czy ma być tylko i wyłącznie trybikiem w mechanizmie uruchamianym przez kogoś, kto jest na samym szczycie hierarchii prokuratorskiej. My uważamy, że to jest ważne, żeby obywatele znali prokuratora, który prowadzi ich postępowania i że ten prokurator nie dość, że je prowadzi, to jeszcze za nie przed nimi odpowiada.
Dziękuję bardzo.